Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym poradniku Jegera. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak samodzielnie zaaplikować nasz nowy produkt, który nazywa się Jeger Ceramic. Czego potrzebujecie do wykonania tego efektu? Potrzebujecie oczywiście podkładu. Jest to podkład pod masy dekoracyjne, samej masy, czyli efektu Jeger Ceramic i oczywiście narzędzi. Narzędziami, które będą Wam potrzebne do aplikacji tego efektu, jest szpachelka, paca oraz wałek. Tymczasem zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Jeżeli materiał będzie Wam się podobał, zostawcie lajka, komentarz, na pewno nas to motywuje do dalszego działania. I wciśnijcie sobie dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszą twórczością. Jeżeli chodzi o podkład, jest to podkład, który wyrównuje chłonność powierzchni. Ja już mam go tutaj przemalowanego. Używacie do tego wałka, rozprowadzamy go jednokrotnie, malujemy klasycznie góra-dół i czas schnięcia tego podkładu to jest 4 godziny. Słuchajcie moi kochani, ten podkład jest już suchy, jego wydajność to jest 20 metrów. Teraz przechodzimy do aplikacji. Aplikujemy to w następujący sposób. Generalnie rozprowadzamy materiał we wszystkie strony, tylko że ja proponuję Wam aplikować w ten sposób, że tak, aplikujecie na ścianę grubą warstwę. Oczywiście pamiętamy o tej krawędzi. Aplikujecie grubą warstwę. I z racji tego, że tutaj są takie kulki ceramiczne i ta paca się bardzo ślizga po niej, to tą grubą warstwę wyciągamy na zero. W taki sposób. Nadmiary wszystkie z powrotem do opakowania. I przechodzimy dalej, czyli aplikujemy grubszą warstwę i nadmiary ściągamy na zero, mocno dociskając pacę. Jak będziecie ściągać ten nadmiar, rozprowadzajcie to we wszystkie strony. Ważne jest też to, żeby nie pozostawiać żadnych zgrubień. Jeżeli nam coś zostaje, tak jak tu przed chwilą, no to oczywiście to na zero wyciągamy pacą. Dlaczego proponuję Wam, żebyście aplikowali najpierw tą grubszą warstwę i ściągali nadmiary? Dlatego, że podczas aplikacji od razu na zero ten materiał jest bardzo ciężki pod pacą. Po prostu zmęczycie się, to po pierwsze, a po drugie też będziecie mieli dużo spadu na podłodze, przez co może Wam się też rozjechać trochę wydajność. Wydajność tego efektu to jest 6 metrów na gotowo, aplikujemy go na dwie warstwy i czas schnięcia tej pierwszej warstwy to jest około 4 godziny. Ja w ten sposób aplikuję sobie tą ściankę do samego końca i widzimy się przy aplikacji drugiej warstwy. Kochani, przystępujemy do aplikacji drugiej warstwy, warstwy, która jest już finalna. Nie martwcie się tym, że ta pierwsza warstwa po wyschnięciu ona nie będzie wyglądać zbyt estetycznie. Tak to po prostu z tym efektem jest. Aplikujemy drugą warstwę w dokładnie taki sam sposób, czyli na fragmencie około pół metra kwadratowego nanosimy materiału grubo.
Oczyszczamy sobie pacę i te nadmiary ściągamy. Wyciskamy je na zero, rozprowadzając we wszystkie strony. Możecie tutaj używać takich krótkich ruchów, żeby nie zaciągać tego tak długo, tylko takie króciutkie ruchy we wszystkie strony. Oczywiście kontrolujemy krawędź, staramy się tak, żeby ona cały czas była dosyć mokra, czyli tego materiału nanosimy i tak krok po kroku robicie w ten sposób całą tą ścianę. Ten efekt nie wymaga żadnego zabezpieczenia. Jeżeli wykonacie tę ścianę 4 godziny czas schnięcia tego efektu i macie już gotowe. Moi kochani, Jeger Ceramic mamy już zaaplikowany. Mam nadzieję, że wskazówki, które Wam udzieliłem, będą dla Was pomocne do samodzielnej aplikacji w domu. Tymczasem zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, do tego, żebyście zostawili lajka, jeżeli materiał Wam się podobał, oraz komentarz. Wciśnijcie sobie też dzwoneczek, żeby być na bieżąco z całą naszą twórczością oraz odwiedzajcie nasze media społecznościowe, czyli TikToka, Pinteresta, Instagrama, Facebooka i to wszystko. Jeżeli jesteście zainteresowani naszymi efektami, chcecie je zobaczyć na dużych wymalowaniach, zapraszamy Was również do salonów firmowych, które mieszczą się we Wrocławiu, w Warszawie, w Katowicach, w Poznaniu i w Gdańsku. Z mojej strony na dzisiaj to by było tyle. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!